Halo?
No cześć, Janusz.
Z kim mam przyjemność?
No cześć, cześć, Kuba z tej strony.
O, cześć! Dawno się nie słyszeliśmy.
No cześć, Janusz, no tak, będzie pewnie z 2-3 lata. Co tam u ciebie słychać?
A nic, jakoś leci. Życie, praca, obowiązki. Jak u wszystkich.
Zostałeś tam u nas w mieście, tak?
Tak, zostałem, wiesz, nie wyjeżdżałem, znalazłem pracę stabilną, na etacie. No, czego chcieć więcej od życia?
O, widzisz. No i ja już, wiesz, nie pracuję, bo mam teraz super narzędzie do inwestowania. Jestem teraz na wakacjach właśnie.
A to co to za narzędzie?
Słuchaj, są teraz takie możliwości. Mamy dostęp do wszystkich platform poprzez internet. Inwestuję 2 lata, dużo moich znajomych inwestuje i wszyscy są na plusie. Może chciałbyś zainteresować się takim inwestowaniem? Wysłałbym ci link.
No wiesz, nigdy nie zajmowałem się takimi rzeczami, ja szczerze mówiąc też w nie nie wierzę.
No ale wiesz, powiem ci tak, pracowałem na etacie 5 lat, teraz już nie pracuję, a dużo większy mam zysk. I przypomniałem sobie właśnie, o co tam u ciebie słychać, może byś kiedyś też ze mną tutaj przyleciał i właśnie do ciebie zadzwoniłem, żebyśmy razem może spróbowali zainwestować.
No to możemy spróbować, no chyba nic nie tracę.
A jesteś teraz może przed komputerem, to od razu bym ci to wysłał.
No nie, ale mogę podejść, jestem na balkonie, więc mogę za chwilę podejść.
Okej, no to ja czekam na ciebie tutaj przed komputerem, ja już wysłam do ciebie link. I jak tam doszedł do ciebie ten link?
No wiesz, no coś doszło, włączam to, ale nie działa.
Okej, bo to jest bardzo skomplikowane, ale ja bym ci wszystko wytłumaczył, bym ci pomógł. Teraz wysłałbym ci drugi link, kliknij sobie w ten link, wpiszę swoje hasło do komputera, a ja dzięki temu uzyskam dostęp do twojego komputera. A potem zrobimy krótką autoryzację i będziemy już dalej inwestować i pokażę ci, jak szybko zarobić pieniądze. Wpłacisz tylko 250 zł, a uzyskasz 10 razy tyle w jeden dzień.
No dobra, możemy tak spróbować.
Dobra, już ci wysyłam link, kliknij i wpisz hasło. Ok, mam już twoje hasło. A teraz podepnij swoją kartę, żebyśmy mogli tutaj rozpocząć inwestowanie. I koniecznie wpisz tam kod CVC, żebym mógł zainwestować twoje środki.
Dałem się oszukać kumplowi. Jest to wynikiem naszej nieostrożności, nieroztropności, a czasami zbyt przesadnym zaufaniem. Musimy być ostrożni i musimy uważać na wszystkich. Każdy link, każda informacja wysłana na nasze konto może świadczyć o próbie oszukania nas. Nie podajmy swoich danych wrażliwych, numeru dowodu, numeru PESEL, numeru karty bankowej, numeru CVC. Zwracajmy uwagę na to, o co prosi nas strona przeciwna i pamiętajmy, że nawet znajomy niekoniecznie może nam dobrze życzyć, a wręcz przeciwnie, może być naszym przeciwnikiem. Bądźmy bezpieczni w sieci.